Modlitwa za kolejarzy, o bezpieczeństwo i Boże prowadzenie. Panie Jezu Chryste, który jesteś naszym przewodnikiem i opiekunem w każdej podróży, przychodzimy do Ciebie z sercami pełnymi wdzięczności za wszystkich pracowników kolei, którzy każdego dnia dbają o bezpieczeństwo podróżnych, o sprawne funkcjonowanie transportu i o dobro innych ludzi. Boże, błogosław ich pracę, którą wykonują z oddaniem, cierpliwością i odpowiedzialnością. Niech w każdym ich działaniu obecna będzie Twoja mądrość, aby podejmowane decyzje chroniły życie i zdrowie podróżnych, aby ich ręce i umysły zawsze były precyzyjne i czujne. Panie, otocz ich opieką w trudnych warunkach pracy, gdy wczesnym rankiem wyruszają w podróż, gdy późnym wieczorem kończą swoje zadania. Niech nie zabraknie im siły, spokoju ducha i odwagi, aby wykonywali swoją służbę w pełni oddania i bezpieczeństwa. Błogosław ich rodziny, Panie, aby w domach znajdowali ukojenie, spokój i radość, aby mogli cieszyć się czasem spędzonym razem i wzajemnym wsparciem. Panie Jezu, naucz ich cierpliwości wobec trudnych sytuacji, wzajemnego szacunku i współpracy z innymi, aby każda podróż stawała się bezpieczna i pełna pokoju. Niech każdy przejazd, każda podróż i każde zadanie, które podejmują kolejarze, będzie świadectwem Twojej opieki, aby ich praca przynosiła dobro ludziom i chwałę Tobie. Panie, daj im odwagę w podejmowaniu decyzji w sytuacjach wymagających odpowiedzialności, rozsądek w trudnych momentach i serce pełne empatii wobec wszystkich, którzy na nich polegają. Boże, spraw, aby ich praca była źródłem radości, aby każdego dnia mogli doświadczać owoców swojej służby, aby każdy pasażer, który wsiada do pociągu, poczuł Twoją obecność i bezpieczeństwo. Niech Twoje światło prowadzi kolejarzy w każdej podróży, niech chroni ich przed niebezpieczeństwami, niech umacnia ich ducha i wiarę, aby w każdej chwili życia pamiętali, że ich praca jest służbą drugiemu człowiekowi, służbą pełną odpowiedzialności i miłości. Amen.